dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, Szczepin, od strony Rybackiej, czteropiętrowy blok. Przed blokiem urządzony <clears throat> ogród, trawa bez drzewa z czerwonym, bordowym kwieciem. Obok ulica Rybacka, <clears throat> a w głębi nowa inwestycja Cavatina. Skwer na rogu Rybackiej i Zachodniej, ukwiecony, zadrzewiony, alejki spacerowe. Inwestycja Cavatina posuwa się. Skwer z forsycjami, bzem, płaczącą wierzbą. Po drugiej stronie ulicy Zachodniej również skwer zadrzewiony, zielony, porośnięty trawą. Krzewy Drzewa obsypana mleczami trawa. Chodnik spacerowy wzdłuż Zachodniej. Chodnik z wydzieloną częścią dla rowerów. Dziesięciopiętrowe bloki zwrócone w kierunku Rybackiej. Inwestycja przy Rybackiej i Sikorskiego bardzo sprawnie i szybko się posuwa. Skwer Solidarności Polsko-Czesko-Słowackiej po drugiej stronie. Szczepin, forsycje, mlecze, krzewy bzu, nowe nasadzenia przed dziesięciopiętrowymi blokami zabezpieczone, przyjęły się. Po drugiej stronie szkoła, <clears throat> przed szkołą drzewo rododendrona ładnie ukwiecone. W głębi budynki dziesięciopiętrowe przy Szczepinie. Przed blokiem trawa i urządzona część wypoczynkowa. W oddali czteropiętrowy budynek równoległy do dziesięciopiętrowych budynków przy Zachodniej. Uformowany żywopłot w kształcie półkola.
Drzewa między blokiem dziesięciopiętrowym a blokiem czteropiętrowym. Ulica Rybacka. Tutaj wchodzi chodnik przed blokiem czteropiętrowym. Przed domem urządzone ogrody, kwiaty, krzewy, w oddali kwiaty bzu, brzozy, jakieś drzewa iglaste. Widok na y, ulicę Zachodnią, a za ulicą Zachodnią ulica Legnicka. Droga wyjazdowa w kierunku Rybackiej. I jeszcze ostatni rzut oka na teren zielony przed blokiem przy bloku czteropiętrowym. W głębi ulica Długa. Wokół słychać śpiewy ptaków. Pora dla ptaków chyba najbardziej sprzyjająca. Urządzone miejsce do odpoczynku, ławki na skwerku między czteropiętrowym blokiem a ulicą Rybacką. Lecze, stokrotki, ławki do wypoczynku. W głębi inwestycja przy Długiej. Enklawa zieleni, spokoju w środku miasta, do rynku z tego miejsca jest dosłownie kilkaset metrów. Dziękuję za uwagę.